Będąc młodą lekarką na gumnie, szykującym się właśnie do akcji protestacyjnej, wszedł raz do mnie pacjent w kapeluszu z rondem.
Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry, co panu dolega?
Mam wyłupione oczy.
O, to tak jak ten Jurand z Krzyżacy Sienkiewicza.
O. Skądże znowu wyłupione, czyli wylazłe na zewnątrz. O, o,
Pacjent uchylił ronda i obnażył zaawansowany wytrzeszcz oczny.
o.
Głośno. Teraz rozumiem. Medycznie nazywa się to chorobą Baseta.
<laughs> Czyli takiego psa, co posiada niski odwłok i bardzo smutnego ryja. <laughs>
Nie przypuszczam, raczej jakiegoś uczonego.
Basedo.
A jak się pan tego nabawił?
Ze zdziwienia.
Ach tak, a czym się pan tak dziwi?
Wszystkim na okrągło. Kostka masła już przeszło 6000. Husaj rozmawia we śnie z Allahem i radzi się, jak rozmieścić rakiety. U ruskich dolar na czarnym rynku równa się 40 razy państwowy, a u nas ma być przełom, a jest kontynuacja. Jak taką wiadomość usłyszę, to zaraz oczy szeroko otwieram, a one cwane <laughs> korzystają i zaraz wyłażą do przodu. I to mi przeszkadza w temacie estetycznym, nie?
Spróbuję więc wkroczyć medycznie. Proszę się rozciągnąć na leżance. Stanęłam po lewej stronie leżanki. Zdezynsekowałam nadmanganianem palec i nacisłam nim lewe oko pacjenta. Weszło w głąb, ale prawe wyskoczyło za to bardziej na zewnątrz. Stanęłam więc po prawej, wykonałam ditto i rezultat okazał się podobny.
A może pani doktor mnie okraczy nad leżanką i spróbuje obydwiema ręcami naraz?
Słuszna myśl.
<laughs>
Okraczyłam pacjenta, wepchłam oboje oczu naraz. I tym razem pozostały one na swym miejscu.
O, no właśnie, dziękuję pani doktor stukrotnie. Rewanżuję się na parapecie tą oto bombonierą i żegnam się wylewnie.
Pacjent wyszedł uradowany. Niestety zatrzymał się, bo na gumnie wywieszano właśnie flagi narodowe. Zdziwił się więc słusznie, bo co ma teraz wspólnego flaga narodowa ze sztrajkiem? Otworzył szeroko oczy, a one skorzystały i wyszły na zewnątrz nazad. Zaryglowałam więc szybko drzwi Żeby się przypadkiem nie wrócił. Młoda lekarka na rubieży też ma czasem prawo, żeby się zreklasować. Do usłyszenia.